Dzień dobry, dzień dobry. To powinno być zakazane pokazywać się w takim <laughs> stanie nieważkości zaraz po przebudzeniu się, ale chcę Wam dzisiaj pokazać mój idealny poranek, który zawsze, a praktycznie zawsze dodaje mi energii, bo często mnie pytacie, jak ja to robię, że ogarniam życie i tyle spraw. Więc cześć, nazywam się Agnieszka Kubiakowska, podejmuję odważne decyzje i ogarniam swoje intensywne życie, network marketing, restauracja i pierdylion innych spraw. Także pokażę Ci, co ładuje mi energię na cały dzień. Jest godzina szósta trzydzieści, poszłam spać koło dwunastej w nocy. Idziemy się ogarnąć. Jeszcze zanim się stąd podniosę, to powiem Wam, że mm, bardzo dobrym rozwiązaniem, żeby mieć lepszy sen, bo ja mam problemy. Ja nie śpię dużo, czasami nawet śpię dużo, sobie pozwalam, ale miałam problem z jakością mojego snu. Po dwudziestu latach spania z kimś w łóżku ciężko było się <laughs> odnaleźć samemu. Polecam Wam, słuchajcie, to jest obciążeniowa kołdra. To waży osiem kilo. Ma takie kuleczki tutaj metalowe w środku. Dostałam w prezencie od cioci na gwiazdkę, pozdrawiam ciocię. Bardzo fajny wynalazek, bardzo fajnie się sprawdza i dużo lepsza jakość snu jest. Idziemy. Słuchajcie, dość nietypowy dzień, bo biorę walizkę i chciałabym powiedzieć, że jadę do ekipy Farmasi do Hiszpanii, bo się tak e, napatrzyłam na ich relacje, a zrezygnowałam z wyjazdu e, służbowego do Hiszpanii, ale niestety nie. E, jadę dzisiaj na pokaz kosmetyczny. Uwielbiam pokazy kosmetyczne z kobietami. Jadę pokazywać i rozkochiwać e, kobiety w produktach Farmasi, ale nie lubię się spakować na niego. Walizka, bo tych produktów trochę będzie, więc dzisiaj taki nietypowy poranek. No słuchajcie, skłamałabym, jakbym powiedziała, że nie jestem statystycznym Polakiem i nie zaczynam po prostu dnia od kawy e, i suplementów oczywiście, ale nie wszystkich, bo ostatnio się dowiedziałam, że niektóre suplementy przed treningiem to nie jest e, dobry pomysł, żeby brać. Jedna ważna zasada, co zmieniłam w swoim poranku i co dodało mi kopę energetycznego, to to, że nie scrolluję telefonu i mediów społecznościowych rano. Choćbym odpalała budzik i zobaczyła, że tam jest milion pięćset wiadomości na Messengerze, to nie odpalam internetu. Dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień, bo nagrywam vloga. Zazwyczaj telefonu w ogóle nie ruszam. Przed kawą, książką i poranną pielęgnacją. W międzyczasie, jak się gotuje woda na kawę, to staram się coś zrobić z tą opuchlizną i najlepszym sposobem na to, postawię Was, jest moje... Musiałam Was niestety ustawić tutaj, więc szybko powiem, co robię. Myję buzię ulubionym żelem, tonizuję tonikiem, za chwilę to w przyspieszeniu pokażę i robię jeden małą, jedną małą rzecz cudownym produktem olejem z nagietka lekarskiego, czyli masaż. Do zobaczenia później.
No i tego chyba przedstawiać nie muszę. Najnowsze odkrycie rynku kosmetycznego już od kilku lat. Płatki kosmetyczne, żeby pozbyć się opuchlizny pod oczami. No i tak, tak oto wygląda <laughs> moja poranna rutyna, bynajmniej jej część, bo potem wlatuje następna. Oczywiście idziemy sobie zrobić kawy. E, ostatnio mam fazę na kawę z kolagenem. E, wiecie, którą tą też od Farmasi. Na pewno wiecie. I to nie jest robione pod nagranie do, do tego vloga, ja ją piję codziennie. Trochę mi czasami szkoda, bo no nie należy do jakichś najtańszych kaw, ale słuchajcie dziewczyny, pita codziennie daje wam piękną, piękną, naprawdę elastyczną skórę. Także moja oczywiście z mlesiem. Żeby móc pić mlesio, to za chwilę pokażę inny specyfik, który mogę, mogę spożywać, znaczy który muszę spożywać rano, żeby móc pić mlesio, w sumie kilka. I to są jedne, jedyne suplementy, które biorę rano, by... Czekajcie, się w ogóle przypnę, może, bo ja potrzebuję dwie pary rąk, które biorę rano przed treningiem, bo resztę biorę już dopiero po treningu. Także kawka jest. Teraz biorę trochę zimnej wody, trochę ciepłej wody, żeby pierwszą szklankę rozpocząć taką cieplejszą. Biorę aloes mandarynkowy, bardziej wolę niż ten mango, bo jest, nie jest taki słodki. Podam, że to jest poranek idealny, jak jest taka kolejność, że najpierw zrobię pielęgnację, to jest super. Nie zawsze mi się to udaje, ale się staram. I biorę sobie, słuchajcie, błonnik. Zawsze jem błonnik i właśnie błonnik to jest ten produkt, który pozwala, że ja mogę wypić kawę z mlekiem. Świetnie mi oczyszcza jelita i powoduje, że nie mam wzdęć, ale jeszcze jest jeden produkt, który powoduje, że nie mam wzdęć. I biorę go jedną porcję w większości przypadków od rana. Czasami biorę dwie, jeśli najem się wieczorem czegoś za dużo, albo na przykład jeżeli przez cały dzień, przykładowo w pracy w restauracji zjadłam więcej niż dwa posiłki przez cały dzień, czyli po prostu się nawpierniczałam, mówiąc kolokwialnie. I to jest mikstura, którą wypijam przed kawą, do tego dwa, dwa żelki A C V, bo zazwyczaj żelki A C V, nie no, słuchajcie, tego nie grali, wiecie gdzie wpadły żelki, tylko takie rzeczy na nagraniu. Zazwyczaj żelki A C V biorę przed samym treningiem, chociaż nie powinno się, ale teraz wezmę rano. Dobra, wyłowię je, mam.
Dwie sztuki od razu, całą porcję, a green biorę dopiero później. I czasami jest wyzwanie na pusty żołądek wypić tą miksturę. Kawa jakoś lepiej wchodzi. I teraz jest, słuchajcie, moje dwadzieścia minut. Może zapalimy lampę, będzie lepiej. dwadzieścia minut na moje czytanie książki. Jak widzicie, to jest mój kącik czytelniczy. Książki są też tam. E, bardzo lubię tutaj czytać. Jak, droga kobieto, mamo, nie masz czasu, bo teraz mi powiecie, że tak, ja nie mam dzieci, moje dzieci są już duże. Jak moje dzieci były małe, takie małe, małe, głównie Patryk, to, y, słuchałam podcastów, mm, słuchałam różnych szkoleń rozwojowych, e, kiedy nie było czasu, że na przykład, nie wiem, szykowałam się, malowałam się i szuka-, słuchałam czegoś na słuchawkach. Najważniejszy jest po prostu ten moment, żeby nie brać z rana telefonu i nie scrollować mediów społecznościowych, żeby dać sobie tą przestrzeń. Nie wiem, możesz pisać teraz dziennik. Ja piszę dzienniki swoje, wszystkie tutaj, które widzisz, one są teraz przełożone tam. E, swoje dzienniki sukcesu, em, dzienniki rozwojowe, dziennik wdzięczności, ja to wszystko robię wieczorem, możesz to robić od rana. Ważne, żebyś po prostu nie sięgała po telefon i dała sobie te pół godziny na nieskrolowanie i nie wchodzenie w ten cały świat social mediów. Gdy już kawa wypita i książka jest przeczytana, zazwyczaj następuje czas, dzisiaj jest taki nietypowy poranek, dlatego stoi tu walizka. Nie wiem, czy wy widzicie tą walizkę, pewnie nie, e, ponieważ jadę na pokaz, jak mówiłam, i muszę się spakować, więc ją przesuniemy. Następuje taki nietypowy poranek, no nietypowa część poranka w większości polskich <laughs> domów tego nie ma. Ale mam włosy z tyłu. E, przecudowne, ale po treningu idę się wykąpać. Mianowicie czytam moje mindsety mocy, mindset królowej, mindset złotego dyrektora. Zazwyczaj do tego sobie gdzieś tam tańczę. E, tak, taniec to jest, słuchajcie, czy kiedyś jak tańczyłyście, byłyście smutne? Nie, zazwyczaj jesteście szczęśliwe. Taniec i oczywiście musi być odpowiednia jakaś taka manifestacyjna piosenka do tego. Ja mam swoją, różne. Y, słucham takiej muzyki, która, która pobudza mnie do działania i przypomina mi, że jestem silna, niezależna i mogę wszystko, więc teraz czytam swoje mindsety, e, mindset złotego dyrektora, samodyscyplina, dyscyplina to moja supermoc, moje słowa, moje posty, moje relacje i mój przykład rekrutują ludzi, nawet kiedy śpię, zmieniam życie wielu kobiet. E, to jest moje nowe oprogramowanie, które wgrywam do głowy. A teraz idę się już przebrać po takim rytuale i biorę się za trening. Że hantle są, e, mam też w domu, nie wiem, czy to będzie widać, taką mini siłownię T R X-y. Gdzieś tam jeszcze w kartonie leży kółko do, e, ćwiczeń brzucha, mam też gumy oporowe. E, zazwyczaj robię sobie taki miks swoich ćwiczeń, ale ostatnio korzystam z gotowych zestawów jakichś ćwiczeń na YouTubie. Mogę Wam kilka podrzucić, jeśli chcecie. Więc teraz następuje czas na, była aktywność umysłowa, teraz jest aktywność fizyczna, żeby zmęczyć trochę ciało i zacząć lepiej dzień. Jest godzina siódma trzydzieści.
Tak zmęczyłam mięśnie brzucha, że nie mogę wstać. Zrobiłam ogólnie bardzo, aż mi się ręce trzęsą, widzicie, nie mogę was utrzymać. I zazwyczaj teraz idę po śniadanie do sklepu, ale dzisiaj sobie, dzisiaj jest inny dzień, bo muszę się spakować, więc tego czasu jest mniej. Nie wiem, dlaczego ja to dzisiaj w ogóle nagrywam. Więc idziemy na suplementację i zrobimy sobie śniadanie w, w formie szejka i pakujemy się. Więc teraz kolejna porcja wody, już tym razem trochę mniej ciepłej. I do tej porcji wody ja dodaję sobie kwas hialuronowy. Może Wam to pokażę, żeby nie było. Za chwilę coś tu pozrzucam. Kwas hialuronowy ja daję, słuchajcie, jedną taką miarkę. Powinno się według przepisu dać dwie. Witamina D. Cztery psiknięcia, cztery wieczorem, jedno psiknięcie, tysiąc jednostek. Kwas omega. Zazwyczaj bardzo często jest tak, że błonnik piję osobno, żeby jeszcze mieć dodatkową szklankę wody, ponieważ ostatnio non-stop jestem przeziębiona, e, kurkumina, turmeric z czarnym pieprzem. Grzyby reishi. Słuchajcie, teraz trochę oszukam system, bo ja kończę nie farmasjowe, ale zobaczcie, żeby mieć dawkę farmasjowych bym wzięła dwa, tu muszę wziąć cztery. Trzeba to wyjeść w końcu, bo się przeterminuje. Kiedyś mój mąż powiedział, że jak ktoś umrze, były mąż, yy, z przedawkowania witamin, to będę ja. Teraz muszę Was zabrać pod półkę. Żelki Red and Green, naturalny detoks organizmu. Biorę dwie i wezmę dzisiaj nietypowo dwie inne żelki, tylko muszę je znaleźć w lodówce. Korzystam z nich tylko przez parę dni w miesiącu, więc domyślcie się, co to za żelki. Dziewczyny nazywają cycki, cykle. Na kobiece sprawy, ponieważ jestem przed kobiecymi sprawami i biorę tak mniej więcej tydzień przed, żeby nie mieć dolegliwości z tym związanych. Drażliwości, napadu jedzenia słodyczy, bóli brzucha i wszystkich innych takich. Swoją drogą jedne z najsmaczniejszych.
Normalnie powinnam iść teraz do sklepu po jedzonko świeże. Za to uwielbiam mieszkanie w centrum, bo mam tu wszystko pod ręką. Ale idę teraz pod prysznic. Ale zanim wchodzę pod prysznic, pytacie się, jak to robię, że jestem tak zorganizowana. Zazwyczaj to jest ten czas, kiedy dopijam sobie wodę i po prostu biorę kalendarz. Wiem, że dzisiaj mam dużo na głowie poza um, wyjazdem na spotkanie do Natalii. Rano muszę się spotkać z panem od wycieraczki w pracy, ogarnąć gaśnicę i umówić spotkanie z administratorem budynku, więc wiem mniej więcej, na czym stoję. Wszystko, słuchajcie, wszystko, wszystko zapisuję. E, dzieje się dużo. E, po prysznicu pokażę Wam, co robię dalej ze swoim network marketingiem. Przez te nagrywki, przez Was się zestresowałam i zapomniałam, że ja się przed treningiem smaruję wspomagaczem. Dzisiaj się nie posmarowałam. Przez to wszystko, ale chcę Wam pokazać, jak ten mój wspomagacz już wygląda i dzisiaj się modlę, żeby przyszła paczka od Farmasi. Po pierwsze, że są tam katalogi na dzisiejszy pokaz e, i różne materiały, a po drugie zobaczcie, jak wygląda mój żel z papryczką chili, bo już jest końcówka i nie da się go wycisnąć w żaden inny sposób. Po prysznicu pokażę Wam jedną technikę, jak się pozbyć podwójnego indora, także zostańcie. I od razu się, słuchajcie, człowiek jakoś tak lepiej czuje. Jeśli chodzi o polecajkę do włosów, to oczywiście ja jestem wierna mojej ulubionej serii. Jak jesteście blondynką, słuchajcie, ta maska to jest cudo, ona ratuje mi włosy, jak jestem gdzieś na wakacjach za granicą i e, jest bardzo sucho. Jak wygląda pielęgnacja? Ten zestawik z rollerem, piętnaście olejków naturalnych, przecudowny, słuchajcie, to jest zestaw w ogóle luksusowy, ja Wam zaraz pokażę, uwielbiam, ale zazwyczaj to jest mój wieczorny rytuał. Na Dzień Babci, jak chcecie podarować coś wyjątkowego, to polecam, a w ogóle teraz on jest za dziesięć groszy w prezencie od Farmasi, jakbyście zechciały sobie go podarować, to piszcie do mnie, ja Wam powiem, co trzeba zrobić, bo trochę tam trzeba, trzeba porobić. Jak wyschnę, to zazwyczaj smaruję się au, balsamem. Ostatnio hitem jest ten z wiśnią. Teraz może odłożę, bo zaraz sobie zrobimy indora. Ale lubię ten też ze słodkim migdałem. Gdzieś jeszcze jest pistacjowy. Pistacjowy jakoś tak średnio mi przypadł do gustu, ale mam klientki, które go po prostu uwielbiają. Zaraz to w ogóle wszystko muszę spakować. A jeśli chodzi o podwójnego indora, bierzecie sobie trochę żelu z papryczką chili, ale naprawdę trochę. Patrzę, gdzie mam mikrofon.
Naprawdę robię to przed treningiem, przy okazji sobie smaruję barki, bo ostatnio mnie coś bardzo tutaj ze stresu to wszystko boli. Zazwyczaj ten masaż trwa dłużej, ale nie jakoś przesadnie długo. Minutka do półtorej. I sobie naciągam skórę, grzeję. A teraz, teraz jak wygląda dalej moja rutyna? Zazwyczaj jem śniadanie, idę na drugą kawę i z tą drugą kawą siadam. I to jest clue network marketingu. Słuchajcie, z drugą kawą siadam i nawiązuję relacje z ludźmi. O tym nagram osobny odcinek, jak nawiązywać relacje z ludźmi nienachalnie. Wykorzystuję siłę swoich mediów społecznościowych, nawiązuję relacje. E, po śniadaniu albo w trakcie śniadania, zazwyczaj jest mniej więcej godzina wtedy ósma trzydzieści, ósma czterdzieści. Jak już się dosuszę i mam się malować, to jest taka moja stacja do malowania, aczkolwiek kupiłam sobie toaletkę, miałam się malować na górze, ale jakoś ten, ten, ta rzecz nie dochodzi nigdy do skutku. Robię live'a na TikToku, żeby zdobyć jeszcze więcej followersów i jeszcze więcej osób zainteresować network marketingiem. No i co? Tak wygląda mój network marketing z domu, z zaciszu dom, z zacisza domowego. Dążę do tego, aby jak najwięcej spotkań mieć e, wpisanych w kalendarz, aby szerzyć miłość do, do tego sposobu zarabiania. I taki poranek mocy, pokażę Wam się jeszcze, jak już będę wyszykowana, taki poranek mocy ładuje mnie energią na cały dzień. Widzicie, że ja już jestem po prostu e, gotowa do działania, po prostu moje nóżki same chodzą. I w ten sposób, jak zadbasz o siebie, o swoje ciało, zrobisz coś dla głowy, zrobisz coś dla ciała, możesz przenosić góry, uwierz mi. Kawa zrobiona, ogarniam teraz włosy. Włosy ogarniam, oczywiście nie może być inaczej jak serią z keratyną. Jestem rozjaśnianą blondynką, więc trzeba ogarnąć to moje, o widzicie, sianowate włosy i to jest po prostu cudo. To i to, keratyna w sprayu. E, kawa już jest zrobiona, z kawą usiądę do network marketingu, spakuję się, ogarnę i, i przyjdę na ostatnie zdanie. Włosy już mniej więcej ogarnięte, tak to się prezentuje, jeszcze je doczeszę. Także teraz jest jeszcze szopa. Jak jesteś jasną blondynką, to pamiętaj, żeby dosuszać te włosy, bo jest zupełnie inna jakość. Kiedyś mi się wydawało, że suszarka je bardzo niszczy, ale teraz widzę, że są zupełnie in-, jest zupełnie inaczej. E, zapomniałam Wam pokazać mojego ostatniego etapu pielęgnacji. Te kroki wyglądają dość różnie. Serum z witaminą C. Nie zapominajcie, że twarz kobiety się kończy na biuście. Tak? Żeby Wam za dużo nie pokazać. Kiepskie tu jest dość światło. Krem Resurface na dzień. On jest idealny na zimę, bo jest dość treściwy.
I z tak przygotowaną buzią ja mogę iść na makijaż. Makijaż, słuchajcie, ogarnięty. Walizka tam stoi spakowana na pokaz. Shake. Poczekajcie, ja się przypnę. Jest godzina dziewiąta trzydzieści. Shake. Masło orzechowe, mleko i e, dwie miarki, bo jak bierzecie z mlekiem, to dwie miarki szejka waniliowego, to jest przepychota, zabija chęć podjadania na słodycze, za chwilę wjedzie śniadanie. Jest dziewiąta trzydzieści, ja mam ogarnięte media społecznościowe, content do mediów społecznościowych, ogarnięty dzisiejszy pokaz. E, będziemy właśnie uczyć się pielęgnacji, żeby robić sobie piękne makijaże, bo to jest podstawa w ogóle makijażu, pielęgnacja. Więc co, dzisiaj zapowiada się intensywny dzień. Pokontaktowałam się z ludźmi, dziewiąta trzydzieści, zobaczcie, mam ogarnięte media społecznościowe, całe socjale, cały swój content, który będzie zbierał kolejne komentarze i kolejnych ludzi. Odezwałam się do osób, ogarnęłam kalendarz i teraz cały dzień mogę zająć się zupełnie czym innym, a mój biznes pracuje, ja tylko odpowiadam na wiadomości, a mogę zająć się spokojnie biznesem tradycyjnym. Można, można.